Witajcie, dzisiaj taki szybki vlog z wieczoru z króliczkami. I jest o dziwo jasno, jest jaśniutko, więc się bardzo cieszę. Jest godzina 15:55, więc naprawdę jasno. Teraz chodzą spać o 16:00, bo jest jeszcze zimno, ciemno. Z wieczorem po nocy nie będziemy chodzić. Chyba się udało nagrać, jak ziewa. <laughs> Tak, więc tak to wygląda. One są już nauczone, że są zamykane o tej porze, więc sobie poradzą. Już nauczone i muszę wam coś jeszcze pokazać. Zobaczcie, przesuniesz się? Przesuniesz się na chwilkę? No, przesuń się na chwilkę. Widzicie? Trochę przeszkadzają, ale chyba widać, że pogryzły drewienko. Jest ewidentnie nadgryzione. Dzisiaj dostają marchewkę, dostają także jabłuszka, ale dostają dużo marchewki na kolację. No, żeby mogły sobie stępić ząbki, bo jednak marchewka jest twardsza. Więc ogarniamy. Jak widzicie, korytko jest bardzo brudne. Ogarniamy korytko i dajemy im jedzonko. Dobra. Dajemy mordkom, one już tu czekają. Opsia. I mają już jedzonko i jak widać sobie chrupciają na spokojnie. Widać? Sobie jedzą. A zostały trzy urwisy. Czasami bywa lepiej, ale dzisiaj jest troszkę jaśniej, więc mogą nie wiedzieć, o co chodzi. Bo nieważne ile jest na dworzu, zawsze większość wchodzi, jak dostają jedzonko. Opsia. Więc z zamykaniem u króliczków nie ma problemu. Są już przyzwyczajone do rutyny. Dostają jedzonko i wiedzą. A te dwa urwice to ja muszę i po... No i moje mordy gotowe do spanka. Dobranoc wam wszystkim. Troszkę się już pojadły. Nie wychodzimy już. Dostały full siana. Już widzę, że chyba ktoś tu... No, oczywiście, że żeruje. Ten w budce siedzi. O, ale fajnie. Ale pokazownik. Pokazujesz, jak się prawidłowo siano, co? Niam, niam. Dobra, nie świecimy już do oczek. No i dostały gałązki.